Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości.
Niepodległość to znaczy, że to jest wolność. Gdy nasz kraj odzyskał niepodległość, to odzyskał wolność.
Ja zawsze z mamą chodziłem i szukałem flag.
Święto Niepodległości wiesza się flagi Polski.
Ja wywieszam. Wywieszam z mamą i z tatą.
Ja jak będę u babci, to może wywieszę flagę, bo ten, bo dziadka już nie ma i ten, i babci jest smutno zawsze i ten. I może razem wywiesimy flagę, żeby babcia była szczęśliwsza.
Ja zawsze u babci wywieszam flagę i pomagam dziadkowi.
Jeszcze się e, wywiesza flagę w Dzień Konstytucji i Dzień Flagi.
Ja gdy byłam mniejsza, wywieszałam flagę przed balkon.
W Dzień Niepodległości idziemy ten, na apel w naszej szkole.
Biją serca, serca radę, wyruszamy na paradę. Dzisiaj święto ludzi wolnych, zatrzepotał sztandar szkolny. Ten sztandar, ten sztandar to nasza duma i cześć. Wysoko, wysoko będziemy zawsze go nieść.
Sztandar szkolny widzimy na apelu.
Niosą go starszacy. Pani dyrektor mówi baczność i śpiewamy hymn polski. Ja bym chciała nieść sztandar.
Sztandar jest symbolem Polski i naszej szkoły.
Sztandar jest taki ważny jak flaga Polski.
Ja bym chciała nieść sztandar, dlatego że wtedy cała szkoła widzi, ale jeszcze jest najgorzej, że trzeba cały czas stać z tym sztandardem, a inni mogą sobie siedzieć.
Kotylion ma takie paski biało-czerwone, dwa są oddzielne i ten, i kotylion też ma takie godło Polski, orła naszego i biało-czerwona flaga i ten, i jeszcze te, i te falbanki czerwone.
Trzeba to przypiąć sobie do ubrania.
Ten znak wygląda jak zegar trochę.
No bo takie No bo czerwony i biały to, to są kolory nasze, naszej flagi.
Biały to oznacza czystość, a czerwony to znaczy krew przelaną w o- żołnierzy przez obronę naszej niepodległości. To ty jesteś Polak mały, jaki znak twój orzeł biały? Gdzie ty mieszkasz? Między swymi.
W jakim kraju? W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Kiedyś był sobie Lech, Rus i Czech. A no tak, Czech i Rus znaleźli wcześniej swoje miejsce, a Lech poszedł dalej i zmęczony usiadł pod wielkim dębem. Na dębie było gniazdo, było gniazdo orła. Latał wkoło swojego gniazda i Lech uwierzył, że to jest dla niego znak i, i założył tam miast, miasto, które nazywało się Gniezno. To była pierwsza stolica naszego kraju.
Że zaatakował nas Związek Sowiecki i Trzecia Rzesza Niemiecka na Rzeczpospolitą Polskę. No i Miś Wojtek urodził się w Iranie, no i, no i potem było, no i przez pustynię przeszli i przez Morze Śródziemne po Monte Cassino, no i zdobyli szczyt wzgórza.
Tam, że... Nie, poczekaj, ale pamiętam, tam, że
Koło pomnika zaślubin i ten. Położyliśmy znicze.
Połowa tego, trochę tam morza jest nasze, dlatego że zdobyliśmy te morze w drugiej wojnie, po drugiej wojnie światowej.
wtedy em, żołnierze wrzucili do wody pierścionek.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.